Czy ty też niedawno gołą ręką chwyciłeś wilgotną klamkę w banku, a teraz walczysz o życie w szpitalu? Masz już dość ciągłego leżenia pod respiratorem? Mamy dla ciebie idealne rozwiązanie. Gołą rączka to prosty gadżet na twoje problemy w czasach epidemii. Z gołą rączką spokojnie powrócisz do codziennych czynności. Rano na pewniaka zapłacisz kartą w sklepie. W południe na spokojnie podasz rękę znajomemu. A wieczorem zabawisz się w najlepsze na obcego. Gołrączka, łatwa w obsłudze, prosta w dezynfekcji, a co najważniejsze, nie zostawia odcisków palców. Gołrączka za jedyne 199 zł. No dobra, chuj tam, niech wam będzie te 99 zł. Plus dodatkowe koszty, o których dowiesz się dopiero z infolinii. A kiedy przyjdzie policja sprawdzić, czy siedzisz w chacie, Gołrączka wyręczy cię w każdej sytuacji.
Dzień dobry.
Miałem wizytę na 15:30.
Prywatnie czy na NFZ?
A jaka jest różnica między tymi dwoma rzeczami?
Na NFZ jest za darmo.
O, no to w takim razie NFZ jest za darmo.
Krzyk jest oznaką słabości. Znieczulamy? Drętwieje? Teraz? Drętwieje. Dużo śliny. Więcej śliny. Czarni czy żółci? Masz farta!
Stare dobre wiertło. Jeszcze nigdy mnie nie zawiodło.
Zaraz, zaraz. Skończyło się panu ubezpieczenie. Jednak będzie musiał pan zapłacić.
Andrzejku, mów co chcesz, ale jeziorko, kumple, rybki. Jest super. Czego więcej potrzeba?
Marcin, przyjeżdżamy tu od 2 lat i nigdy nic nie bierze. Ile tego mamy?
Póki co? Jedno.
Pokaż to. Ja poleję.
No, <laughs> ty to jesteś.
Ja to jestem!
Zdrówko, stary.
Bierze! Idzie!
Rybka lubi pływać.
Kierowniku, mordeczki moje! Wypuśćcie mnie! Spełnię wasze trzy życzenia!
Coś mi tu nie gra. Przecież ta ryba nawet nie jest złota.
No tak łamie na maksa, no na pewno nie jest magiczna.
A to, że do was gadam, to niby nie jest magia?
A no faktycznie. Coś w tym jest.
Andrzej?
Marcin, to może oznaczać tylko jedno. Mamy 3 życzenia.
Dobra, słuchaj. Zadecydujmy i wybierzmy, kto mówi pierwszy.
Dajesz morda, nie ma czasu.
Marcinku, ty bądź pierwszy.
Nie.
Tak.
Jesteś pewien?
Tak, jesteś moim przyjacielem. Zresztą sam mnie tu zabrałeś.
To dla mnie naprawdę bardzo dużo znaczy.
Jesteś tego warty, przyjacielu.
Czy mogę sobie życzyć dosłownie wszystko?
Pakiet standard, królu złoty.
Wszystko, co chcesz, bracie.
Dobrze, zatem chciałbym, żeby Karolina Majewska się we mnie zakochała.
To żeś dojebał.
Słucham?
Tak.
Ta? Karolina Majewska?
Przecież mogłem sobie życzyć wszystkiego.
Przecież to jest moja żona.
Ogarnięte.
Co to był za dźwięk?
Ci coś wyznać. Nie kocham cię już. Masz tam gdzieś Marcina? Ty gnoju. Mogę mieć drugie życzenie?
Uuu, aż się boję.
Chciałbym, żeby Karolina Majewska była gruba jak wieloryb. <laughs>
Nie.
Tak.
Tak?
Nie wierzę, co tu się odpierdala.
To jest cios poniżej pasa, ale... Dobra. Mogę? W takim razie chciałbym, żeby Karolina Majewska znowu ciebie kochała.
Andrzej, żartowałam. Bardzo cię kocham, jesteś dla mnie wszystkim. Jadę właśnie do Maka, chcesz coś? Ty to jesteś!
<laughs> Ja to jestem!
Ja pierdolę, co za zjeby.
Za grube?
Za grube! Pytacie, jak żyć? <laughs> To proste. Tego dowiecie się z mojej nowej książki. Jestem wykurwisty. Mam drugi telefon. Halo, kotek? <laughs> Nie, nie ma mnie w domu. Nie ma, bo napierdalam sukces. Rozumiesz? Naprawiam świat. Nie mogę teraz rozmawiać. Bracie! Jeżeli wsadzisz w ten rzut 105% koncentracji, zawsze, zawsze trafisz do celu. Rozumiesz? Próbuj. Jeżeli wsadzisz w to 105% siły, zawsze zajdziesz na szczyt.
Bracie! Co się dzieje?
Co ja robię z moim życiem?
Że jak? Nie zarabiasz z tego godnych pieniędzy?
Kasy z tego żadnej nie ma.
Posłuchaj, jeżeli robisz coś na 105%, jeżeli wsadzasz w coś 105% serca, pieniądze znajdą się same, rozumiesz? Jeżeli wkładasz w coś 105% zaangażowania, zawsze będziesz w tym najlepszy.
Boże, dziękuję. Myślałem, że straciłem wiarę.
Pamiętaj, cel jest zawsze w zasięgu ręki. A teraz idź i rób to, co kochasz, na 105%.
No cześć, kochanie. Wszystko w porządku? Zjadłaś coś dzisiaj w ogóle? Słuchaj, tak, serduszko, tata cię bardzo kocha. Tata ma dla ciebie najpiękniejszą...
Zaraz! Przecież kumple w pracy mi w to nie uwierzą. Ziomek, co tak stoisz? Dzwoń po karetkę.
Nie mogę! Mam za dobry kadr.
Pomocy! Zaraz padnie mi bateria!
Z drogi.
Nie no, człowieku, to już jest przesada. No dobra, to było trochę śmieszne.
Co tu się odpierdala?
Chłop ma padaczkę!
Ogólnie przejebane!
Pojebało was? Przecież mu trzeba pomóc. Kurwa!
Mamo, zobacz Instagrama!
O Boże! Co za obciach w tej marynarce!
Co za gówno! Miałam być Barbie!
Nie przegap żadnej emocji z kamerą w nowym Kutas. Chuja ta.
Teamwork.
Talent.
Zaangażowanie!
Taktyka i opanowanie.
Kiedy byłem mały, koledzy się ze mnie śmiali.
Nigdy nie nauczyłem się jeździć na łyżwach.
Wszystko byle dalej od żony.
Kobiety mówią mi, że w korkach wyglądam jak David Beckham. <laughs>
Bo sport to zdrowie!
Rysiu, zostaw, chuj z tym! Weź mnie tu łap wózek! Uff, moje klapki. Ej, kibel!
Stop! Panowie, co wy robicie? Jak wy wyglądacie? A ty? Jak jakaś włochata pizda zębami. Po co to palisz? Przecież to jest niezdrowe. Słuchajcie. Musicie zmienić swoje życie. A wiecie dlaczego? Odłóżcie to do wózka. Odłóżcie to do wózka. To jest wam niepotrzebne. Już, z powrotem. Właśnie. Słuchajcie, pieniądze leżą na ulicy, nie kurwa w kiblu. Daję wam dzisiaj konewkę. Przysłowiową konewkę, bo widzę, że już jej szukasz. I nią podlejecie swoją nadzieję. Ogarnijcie się.
O właśnie. Super. Pięknie. A teraz idźcie. Zostaw to, Romek.
Marek.
Nieważne. Romek. Zostawcie tutaj, w tym śmietniku, swoją przeszłość i idźcie tam. W lepszą przyszłość. Zostaw to, Romek.
Marek.
Nieważne, Romek. <laughs> Frajerzy.
Wow, ale wyjebany czajnik!
No i co? No to zejdź sobie na dół i sobie przynieś. No to niech przestanie płakać! Mówiłem ci, że nie jesteśmy gotowi na dzieciaka, ale nie, bo przecież twoja matka zawsze wie więcej i lepiej, czy nie? Halo? Pierdolę tutaj z tobą psychicznie, kurwa! Mówiłem brat Beatę prawniczkę, takie obiady, tak pałę robiła. <laughs> To nie artystyczną, kurwa, duszę. Raduś przyszedł po zakupy. A tu ma karteczkę. Dzień dobry. Mleko. 3,2.
Nie ma.
Nie? Nie? To 2%.
Nie ma.
Nie ma? Okej!
Nie ma dziś mleka.
Pół katarka. To jajka. Trójki, tylko nie dwójki, bo cię zajebie, frajerze.
Nie polecam.
To co pan poleca w tym jebanym sklepie?
Parówki.
Dobra. Dawaj parówki. Co to jest?
Parówki.
No przecież widzę, że nie! Czy wy mnie chcecie kurwić do ostateczności? Czy tu są jakieś ukryte kamery? Pierdaj, kurwa!
<laughs> Kotek! Jak nie parówki? Jak tak? Wiadomości w Radiu Amen. Rząd powołał właśnie specjalną grupę bioteologów. Ci dowiedli, że wszyscy będziemy zdrowi, jeżeli w nadchodzących wyborach oddamy swoje głosy na partię PiSt.
Czarek, no wreszcie, ze 100 razy do ciebie dzwoniłem.
Jest bardzo źle.
Jak to?
Adam, 42 stopnie.
Nie, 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 stary, nie, nie, nie w takim momencie.
Poddaję się, słyszysz?
Nie, Czarek, nie rób mi tego. Czarek, wisisz mi 200 złotych.
Od tygodnia podcieram dupę skarpetami.
Żegnaj.
Nie! Nie! Nie!
Najpierw pokaż, jak jesteś męski.
Ale jak?
Zaskocz mnie.
Jezu, jak tu jebie farbą. Wiesz co? Boli mi głowa, przyjdź za kilka dni. Elektryk.